Kamil Zywert, jak ocenisz dzisiejsze spotkanie z Kątami Wrocławskimi, bo chyba do tych stołów wigilijnych nie zasiądziemy z takimi humorami, jakimi byśmy chcieli.
E, Na pewno nie. No, daliśmy sobie rzucić dzisiaj dziewięćdziesiąt cztery punkty na własnej hali. Takiego wyniku nawet my chyba nie mieliśmy e, tutaj na trapezie. E, no co mogę powiedzieć? No, byliśmy za mało agresywni, weszliśmy w ten mecz tak, jakby wszystko miało się samo wygrać, a, e, no, a tak na pewno nie będzie. No, nie jesteśmy taką drużyną, która każdego tutaj będzie bić na pół gwizdka i Kąty dzisiaj pokazały nam, gdzie nasze miejsce.
Przegryzamy karpiem porażkę z Kątami Wrocławskimi, no i zapijamy jeszcze barszczykiem z uszkami to, co działo się w Prudniku.
Tak, no, no w, e, przegrana w ostatniej sekundzie, nawet nie całej sekundzie, na pewno bardzo boli, tym bardziej jeszcze dzisiaj taka niespodziewana porażka z Kątami i można powiedzieć, że zamiast dwóch zwycięstw na koniec i przed świętami, na koniec tej pierwszej rundy mamy dwie porażki i, i ciężką sytuację na drugą rundę. E, oczywiście no, sezon jest długi, my też e, czekamy na Staszka Sanego, który na pewno nam bardzo, ale to bardzo pomoże. E, I teraz e, przerwa świąteczna, e, kilka dni wolnego, żeby spędzić trochę czasu z rodziną, e, troszeczkę zresetować głowy, naładować baterię i od e, nowego roku ciśniemy dalej.
Treningowo ta przerwa świąteczno-noworoczna jak w waszym wykonaniu wygląda?
E, dwudziestego siódmego już wracamy tutaj do hali Trapez, e, więc nie będzie to jakaś e, bardzo długa przerwa, e, ale na pewno każdemu pomoże troszeczkę, tak jak mówię, tu spędzić czasu z rodziną, ci, którzy są gdzieś przyjezdni, mogą pojechać do, e, do swoich domów rodzinnych. E, Ja też z tego miejsca chciałbym e, wszystkim kibicom, wszystkim osobom e, związanym z klubem tutaj z Polonią życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych i spędzonych e, w gronie rodziny świąt.
I fajerwerki zostawiamy nie na trzydziestego pierwszego grudnia, tylko na czwartego stycznia na mecz ze Śląskiem Wrocław.
Tak jest, mam nadzieję. Też proszę pamiętać, to jest naprawdę długi sezon, e, więc tak naprawdę jedna czy druga porażka, jasne, boli, nie możemy grać w takim stylu, ale, ale liczy się efekt końcowy. Mam nadzieję, że będziemy grać coraz lepiej i, i będziemy wyciągać z tych porażek lekcje. E, I tak jak, tak jak mówisz, od czwartego stycznia mam nadzieję, że zaczniemy te lekcje.
Ulubione zagranie Kamila Zywerta w koszykówce asysta, a ulubiona potrawa świąteczna?
Uuu, ciężkie pytanie, ale ten karpik tak dobrze wchodzi zawsze, jednak wyczekany, cały rok niejedzony. Oprócz tego jestem łasuchem, jeśli chodzi o ciasta, ale e, staram się no, jak najmniej tego, tego ciasta zjeść. Na pewno skosztuję kawałeczek, ale trzeba trzymać formę.
Czyli tak jak mówiłem, tak jak mówiliśmy oboje, będzie przegryzione, będzie przepite barszczykiem i od nowego roku ciśniemy na podwójnych fajerwerkach.
Tak jest. Wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo.